Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj polecam prosty przepis na ziemniaki do obiadu, wyjątkowo pyszne, bez okrasy czy dodatkowych sosów. Cały tłuszcz, jaki tu został użyty, to raptem dwie łyżki oleju takiego do smażenia, którymi te ziemniaki na surowo zostały wymieszane razem z ziołami i z olejem. Ja tutaj ziemniaki obieram, nie są już takie młodziutkie. Jeśli wolicie ze skórką, również można zrobić. Ziemniaki kroję na takie grubsze frytki, a właściwie na takie ćwiartki. Kiedy przekrojony kartofel do siebie się klei, wtedy wiemy, że ma dużo skrobi. Warto go przepłukać wtedy zimną wodą króciutko. Chodzi o to, żeby nieco pozbyć się tej skrobi. Dzięki takiemu zabiegowi będą się lepiej piekły. Tutaj widzicie mieszankę ziół, trochę oregano, troszkę pieprzu ziołowego, papryki słodkiej czerwonej, troszkę pieprzu naturalnego i jeszcze trochę czosnku takiego w proszku. Mieszam to razem z olejem, dodam jeszcze taki też bardzo dobry składnik, dzięki któremu ładne kolory są przy pieczeniu i smak jest lepszy, łyżeczkę miodu i troszeczkę soli. Soli niewiele, potem możecie jeszcze opruszyć solą już po upieczeniu. Osączone ziemniaki z nadmiaru wody, którą wcześniej płukałam, polewam taką ziołową marynatą, mieszam dokładnie i wykładam na papier do pieczenia. Mniej więcej trzeba te ziemniaki oczywiście rozłożyć, żeby jednakowo się piekły. Kilka minut wcześniej nagrzałam piekarnik do temperatury 180 stopni, grzałka góra-dół. Takie kartofelki pieczemy około 35-45 minut. To zależy jaki gatunek, bo różnie mogą się piec. Jeśli będą już miękkie, a mało rumiane, można je podpiec 2-3 minuty na funkcji grilla. Bardzo pyszne, polecam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.